Uzasadnienie. 19 listopada 2025 roku wpłynęła do Rady Miejskiej w Nowej Dębie petycja złożona przez Stowarzyszenie Instytucja Społeczna Przyjazny Samorząd w sprawie zmiany granic sołectwa Chmielów i Jadachy, polegającej na wyłączeniu terenów przemysłowych Tarnobrzeskiej Strefy Ekonomicznej położonej na terenie wsi Chmielów w granice wsi Jadachy. Zgodnie z artykułem 18 ustawy ustęp 2 punkt 15 Rada Miejska rozpatruje petycje składane przez obywateli. W tym celu powołuje Komisję Skarg, Wniosków i Petycji. Komisja, analizując złożoną petycję, stwierdziła, że spełnia wymagane zawarte w artykule 4 ustawy z dnia 13 kwietnia 2018 roku o petycjach. Zgodnie z zasadami podziału administracyjnego granice sołectw powinny tworzyć obszary zwarte terytorialnie. Włączenie terenów nie mających bezpośredniej granicy z sołectwem Jadachy naruszałaby zasadę ciągłości terytorialnej jednostki pomocniczej gminy. Ponadto przyjęte dotychczas procesy zmiany granic miejscowości w naszej gminie wskazują na potrzebę realizacji takiego przedsięwzięcia w porozumieniu między zainteresowanymi. <clears throat> W zgłoszonej petycji brak informacji o przeprowadzonych konsultacjach z mieszkańcami Jadachów i Chmielowa, co sugeruje narzucanie woli jednej i drugiej wsi jednostronnym rozstrzygnięciem przez organ uchwałodawczy. Wobec powyższego komisja na posiedzeniu w dniu 5 lutego 2026 roku uznała, że wnioskowana zmiana granic nie znajduje wystarczającego uzasadnienia w obowiązujących uwarunkowaniach administracyjnych, przestrzennych, społecznych i wnioskuje do Rady Miejskiej o podjęcie uchwały zgodnie z projektem. Dziękuję.
Dziękuję. Otwieram dyskusję nad uchwałą.